Piła spalinowa Dolpima z 1970 bodajże. Taki model jakiś. Kupiono na złomie. 30 zł kosztowała. Łańcuch trochę przeostrzyłem. Prowadnicę wyczyściłem po wlaniu paliwa. Wylałem stare paliwo, wlałem świeże i odpaliłem. Teraz przeczyściłem, przedmuchałem filtr powietrza. Jest tutaj z góry wkładany. Tu się paliwo leje. Olej do łańcucha z kolei z tej strony jest. Taki zbiorniczek pod spodem. Tak wygląda. Tu mamy klocka testowego. Zobaczymy, jak to będzie śmigać. Łańcuch jest na pewno kiepskiej jakości. Gdzieś też, jak znajdę, to wam pokażę, jaka ciekawa rzeźba jest zrobiona. Ząb w drugą stronę jest zanitowany. Znaczy po przeciwnej stronie. O, tu jest. Gdzie on jest? Pokazuję. Tu jest. Odwrotnie przynitowany.
Tu go widać. Coś chce kroić, ale jakiś taki na prędkości przeleciałem i też na pewno z kolei z drugiej strony oczko jest pęknięte. Nie wiem, widać? Tu widać. Kurczę, ciepły ten tłumik. Tutaj widać jest pęknięte oczko. No i tak coś ciężko na obroty chce wejść, ale poza tym fajna maszyna. Tylko komprechę to ma konkretną.